Znowu, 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 znowu zmarnowałem dzień. Stałem długo, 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 nie spotkałem cię. I wtedy spłynął dźwięk gitary od Amol, bo to w klubie grali, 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 grali rock and roll. Siemano gitaro, witam was w kolejnym filmie na moim kanale z Robloxa. I dzisiaj, słuchajcie, pogramy sobie w Granny, tak. Zobaczymy, jak nam pójdzie, zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, bo chciałbym, żeby do końca lutego było 12 tysięcy subskrypcji, a my zaczynamy. Weźmiemy sobie to. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że dobrze nam pójdzie, że nas nie złapie Granny. Dobra, no to zaczynamy. Ja
Jeżeli chcecie kolejny film z horroru, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i musi być 60 wyświetleń. Wtedy kolejna część.
się tu zestram, ale dobra. O kurna. <gasps> Ja pier... O kurna. Zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, czy się też przestraszyliście, czy nie. Dobra. Jeżeli chcecie kolejny film, no to wiecie, ile musi być wyświetleń, a my dobra. Okej. Dobra. Dobra. Zamknijmy się tutaj na chwilę. O kurna. Dobra, jesteśmy gotowi. Otwieramy te drzwi i spierniczamy. Zobaczymy. Pod powiadomienia.
Kurde, ja chcę tam wejść, a tutaj... Jak się kłóca tu? Nie wiem, dobra. 11 minut. Dobra, i na razie jest git. Dobra.
I see you.
O kurwa. O kurna. Jezus. Jak się zesrałem. Ja pierdzielę, widzowie. Dobra. Czyli... Dobra. Dobra, co tutaj?
I see you.
Dobra. Mamy 10 minut. Gitara, gitara, błagam, nie zesraj się ze strachu. To jest tylko gra. Jest, mi jest gorąco już, naprawdę. Dobra, no. Dobra. Dobra, nie, ja tam nie schodzę. A, nie mogę skakać nawet, fajnie. Dobra, 9 minut mamy. Ja tam nie schodzę. Dobra, te drzwi są Nie, proszę nie, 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 nie. Pierdziela. Dobra, gramy dalej. Jeżeli jeszcze możemy.
Dobra, lecimy dalej, widzowie. Zostawcie lajka za to, że się poświęcam i zasubskrybujcie kanał. Pamiętajcie, że nowa nuta, Stary Dobry Rok będzie już 21 lutego 8 o 20, a trailer 19. Ja pierdzie. Dobra. Co to? Ale i co teraz? Dobra, nie wiem, co tu się teraz trzeba robić, więc po prostu poczekamy chwilę. Dobra. Jak stąd wyjść? Jak się tu wychodzi? Okej. No, wyjdź. Zdechnij. No wychodź. Dobra, 8 minut. Jezu, co tu się od... Kręcę. Dobra, lecimy.
I see you.
Jezus, ja nie wiem, czy będę mógł spać po tym, ale dobra. Dobra, schowamy tu się na chwilkę. Idziemy tu. 7 minut i 17 sekund. Ja chyba źle robię, że zamykam te drzwi. O kurna. Dobra. Trzymajcie kciuki. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie kolejną część, jak gram w jakieś horrory. Bo teraz jak są... To co to jest? Jak jest teraz... Okej, potrzebujemy. Tu już potrzebujemy key. Dobra, 6 minut. Jak teraz są ferie, to... Dobra, wychodź. Jezu, ta muzyka to jest...
Potrzebujemy kontrolkę jakąś. Dobra, 5 minut. I na razie jest git. Widzowie, 4 minuty 46 sekund. A ja tu znalazłem. Dobra, zaraz widzowie przyjdę. Widzowie, pamiętajcie, że możecie zakupić sobie. Zaraz wam pokażę, co możecie zakupić. Dobra, 50 sekund. 48, 47, 46. Dobra, wychodzimy stąd. Ja pierdzielę. Się tu zesram. 33 sekundy. To co to jest? O, dobra. C. Jak naciskamy C, to wtedy kucamy. Ja pierdzielę. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mamy to, wygraliśmy. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.